Dziś taki kolejny trudniejszy temat, nawet mówiąc i dla mnie. Mam frez, no i jeszcze ładny, tutaj ma dużo tych ostrzy, a tu już nie ma nakiełka. No i co tu zrobić? Znalazłem takie frezy, mam takie frezy pełnowęglikowe. Ten akurat ma średnicę Fi 4, ale znalazłem z mniejszą średnicą. Już mam zamontowany tutaj w tokarce, zaraz może wam pokażę. O, frez pełnowęglikowy Fi 3 gdzieś ma. No i takie frezy to się ostrzy na tarczy borazonowej. I kilka spraw przy wierceniu takim frezem to jest ważne, żeby nie było żadnych luzów, żeby nie było żadnych drgań. Materiał dobrze zamocowany. Konik, tak jak ja to mówię, zaraz podjadę, na lekkim hamulcu, tak jakby ta dźwignia, co zaciska gilzę, żeby też nie było luzów. No i wtedy teraz spróbujemy, jak to wyjdzie. Jeden frez sobie już poprawiłem, bez was, jak to się mówi. No tutaj było, prawie nie było już nic, a już jest teraz ze 4 mm. Zobaczymy, jak pójdzie na tym frezie. No muszę sobie kupić tarcze borazonowe specjalne do ostrzenia takich frezów i będę sobie prawdopodobnie te frezy ostrzył. No i będę mógł sobie pogłębić, bo jeszcze jest metoda na drążarce, ale to jest długa i kosztowna w stosunku do tego freza. Może do tego to już nie, ale do tego to na pewno. No i teraz zaczynamy. Obroty mam ustawione 800, a posuw to trzeba na wyczucie ręką. Tutaj mam tereborek i powiem wam tak. Tak jakby troszeczkę przewiercimy, to trzeba wyjechać i dobrze wyczyścić ten pył, który tam powstał z tego freza. No bo to jest bardzo twardy materiał, że czasami nóż się nie uszkodzi przez materiał ten, co toczymy, tylko przez ten wiór, co powstał, bo on jest twardszy. No i tak samo i tutaj przy tych frezach pełnowęglikowych. Także trzeba co jakiś czas wyjechać i wyczyścić. Teraz już nic nie mówię, oglądajcie.
No i pewnie widzieliście, strasznie się zapychało, ale to przecież to nie o to nam chodzi. No, mam głębokość, powiem wam, gdzieś około, teraz zmierzę. Mam głębokość 4,5 mm. Także no, trzeba będzie dalej ostrzyć frezy. 4,5 mm. Może nie wiem, jak to pokazać. Zobaczycie, taki błyszczące dno. Nie wiem, czy to będzie widać. No także no, dzisiejszy dzień udany. Jestem zadowolony. Powiem tak, tutaj jest, jakby powiedzieć, krótka ta krawędź skrawająca tu i zapycha się ten rowek. Ja po prostu jak już kręcę pokrętem od konika, czuję, że tu już jest pełno i w tym momencie ja już frez przestaje jakby brać i trzeba wyjechać. No ale troszeczkę się stępił, wiadomo, ale sobie z tym poradzimy. Także widzieliście, pomimo że stara maszyna, trzeba skasować luz na gilzie i powoli, powoli udało się. To już mam dwa frezy zrobione. One są już do ostrzenia. Ten to cały dzień pracował, ale zobaczcie, jak już się tutaj zużył. Już na początku jak zakładam go, to frezarka pracuje normalnie, a to już zaczęła drżeć. No i trzeba, wiadomo, od razu wtedy trzeba wymienić do ostrzenia, bo jak nie wymienimy, nie zrobimy, to możemy coś uszkodzić we frezarce albo sobie całkowicie uszkodzić freza. No także dwa frezy uratowane dzięki takiemu małemu frezowi dwupiórowemu. Dziękuję.